W dniu dzisiejszym zorganizowaliśmy akcję charytatywną dla koleżanki Ani, która jest absolwentką naszej szkoły. A w związku z tym sprzedajemy, jak tutaj widać, kartki świąteczne. Zorganizowaliśmy również koncert charytatywny. Wszystkie pieniążki zebrane z koncertu, jak również z kartek, zostaną przekazane na konto Ani, która pomoże jej w operacji i rehabilitacji. A co jeszcze mogę powiedzieć? Mogę również powiedzieć, że nauczyciele bardzo czynnie uczestniczą w tej akcji. Nie jest to jedynie akcja uczniowska, ale cała szkoła jest w to zaangażowana. Wszyscy mają na celu dobro koleżanki absolwentki Ani.